Pipi za ziemia, nie dam pole do lila.
A tu Oliwka gdzie jest? O, na jakim fajnym mostku!
Tylko że tym razem skorzystałem z podkładek nie drewnianych, a ceglanych. I w tym momencie sobie koło podporowe sobie nieźle poszło do góry. I tak sobie stoimy przy lesie. Zobaczcie, co nasza córka, czyli Kinia, wymyśliła, abyśmy w tym roku każdego dnia do Wigilii wykonywali jakieś zadania plastyczne bądź
Proszę,
O nie, mój jest tu wygięty.
świąteczne. Każda z toreb ma swoją numerek, który symbolizuje konkretny dzień.
Tata,
I otwieramy to jako kalendarz adwentowy. Dzisiaj mamy 3 grudnia. Kinia, przeczytaj, co dzisiaj robimy.
dziś zrobimy, pomalujemy okna śniegiem.
Dokładnie. Tutaj mamy przygotowane szablony.
Teraz wyjmuję.
Ojaj.
Szablony są chyba papierowe.
Tak.
Mam nożyczki, zobacz.
Ja mam już taką gwiazdkę.
O, Kinia ma gwiazdkę.
Mama, to ten szablon mieliśmy już. Ja mam bony, ja mam bon. Mam! Nie. Aniołka. Bo to by dobrze wyjść. Koronę jeszcze. Pipi za ziemia, nie dam pole do lila.
Może razem, dobra?
W Wow. Tutaj będę przyklejać. I
Tu przed nami ręka.
ja. Wow. Nie.
Super.
Mamy bałwana uśmiechniętego i śnieżynkę, i gwiazdeczkę. A nie zapominajmy o choince. Idźmy dalej.
Nie można.
A u Oliwki świecą się już świece. Wisi bombka na gałązce. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Wisi dzwoneczek. Również i aniołek trąbi w trąby, że zbliża się gwiazda betlejemska, pada śnieg i bałwan stoi wśród choinek.
Cześć, witajcie. Jesteśmy, jak widać, w przyczepie, a za oknem mamy śnieg. Postanowiliśmy wypróbować, jak się będzie nam jeździło z przyczepą w śniegu. Co tam Oliwka chce pokazać? Oliwka pokazuje, nie wiem, czy widać, bo pod światło, żółwika żółtego. Gramy sobie właśnie w grę, a Krzychu z Kinią pojechali do ortodonty. A co najśmieszniejsze?
I jeszcze blue i nony i jeszcze.
Jeszcze niebieski, zielony i czerwony. Tak. Mhm. Tu chcesz pokazać. O, jest. Mhm. I co najśmieszniejsze, odjechaliśmy od domu
I jeden nony.
raptem 15 kilometrów. Jesteśmy w Ożarowie Mazowieckim, koło bardzo fajnego placu zabaw i boiska. I zaraz Wam, myślę, że niedługo wyjdziemy i pokażemy, jak tutaj jest ładnie dookoła. Stoimy koło takiej hali namiotowej. I co? A tam za oknem gościu śmiga na biegówkach.
Nie, nie.
Pogoda nie jest zachęcająca, bo jest mgliście. Tam mamy plac zabaw, na którym wczoraj wieczorem dziewczyny od 20 do prawie 21 się bawiły. Tak? To jeszcze Wam pokażę kawałek naszej świątecznej atmosfery jeszcze. Nie do końca, co prawda, się to nam udało wieczorem zrobić, ale dzisiaj będziemy kończyć. Mamy taki piękny łańcuch z ozdobami.
A, mama, o to było, mama.
Mamy choineczkę.
A było o tak. Mama było to o tak.
Co tak było? Tam było. Tu Oliwka ma lampeczki. Możemy włączyć na chwilę. O, takie oto mamy oświetlenie.
Mama pola tutaj.
Tak? Jest twoja kula z wczoraj? Patrzcie, nawet parasol mamy. Co prawda ciężko byłoby go rozłożyć. Aha.
Mama. Tam dzieci.
Idziemy do dzieci? No to chodź, idziemy.
Cicho, jedziemy.
Może tędy pójdźmy, Oli. Tędy i tam do wejścia. Może wam powiem, jak nam się spało w przyczepie. Generalnie wieczorem mieliśmy piecyk ustawiony na jakieś 2, 2,5. Potem podciągnęliśmy do 3. I co? I w nocy było nam w pewnym momencie za ciepło, bo zegarek z termometrem był prawie pod sufitem na wysokości, podobnie jak Kinga śpi. Tam było 27-28 stopni się zrobiło nam koło czwartej, a na wieczór chyba koło 23 było tak 20, 18, także optymalnie. Wydawało nam się, że będzie ok. Szkoda, że nie skręciliśmy ciutkę do tych 2, 2,5, bo zostawiliśmy na trójce. Co trzeba jeszcze powiedzieć? No, teraz musisz wejść, Oliwia. Warto jest uwagi to, że mieliśmy całkiem dobrą wilgotność, bo Krzysiu zanim zabrał przyczepę z pracy, to cały dzień ją delikatnie podgrzewał. Najpierw na jedynce, potem na dwójce, potem na trójce od samego rana. Generalnie przyczepa stoi w hali i rano w niej było w środku 5,5 stopnia. I tak do godziny drugiej na bardzo malutkich W malutkim gazie podgrzał ją do 18 stopni. Potem się troszeczkę u nas na ulicy też delikatnie podgrzewała. Także przejechaliśmy niewiele od domu.
Tam.
Trochę się znaczy chyba była cały czas te 17, około 17 miała. Trochę podnieśliśmy na wieczór, jak żeśmy się bawiły z dziewczynkami, Krzychu ogarniał przyczepę. No i te 18-20 w przyczepie idąc spać było optymalnie dla nas. Jednak przez to, że podkręciliśmy do trójki, chcesz tu wejść? To hopla. I łym robił. Ale trzymaj się, Oliwia. <laughs> Trzymaj się drugą ręką! Złap nóżkami dobrze.
Tam.
Dobrze, wezmę cię tam, ale się trzymaj. Trzymasz się? No i przez to, że podkręciliśmy piec do trójki, to się zrobiło w nocy za ciepło. Potem żeśmy uchylili okno w łazience i rozszczelnili jedno okno, za to się szybko się wzięło i z kolei wychłodziło i rano trzeba było dogrzewać. Także jakiś złoty środek trzeba znaleźć. Może po prostu na mniejszy stopień ustawić ten piecyk na noc i wtedy byłoby ok.
Tu.
Tam chcesz na tą zjeżdżalnię?
Aha.
Pomóc ci zejść?
Jum.
No, na podłodze pod dywanikami mamy położonego alufoxa, żeby było troszeczkę cieplej, lekka izolacja od podłogi. Jednak przez cały obieg powietrza, te wywietrzniki są przy samej podłodze, to trochę ciągnie jednak od podłogi. Wiadomo, że na wysokości głowy jest zupełnie inna temperatura jak przy podłodze, ale myślę, że grubsze skarpety dają radę. Także o, pokażę wam trochę tego placu zabaw. I tu Oliwka gdzie jest? O, na jakim fajnym mostku! Brawo!
Tu
I tu jest wejście. Ojejku, <laughs> ślisko!
Wisla.
Ślisko, a tu jest zjeżdżalnia. Chcesz na zjeżdżalnię?
Nie, tam dalej. Tam dalej.
Dobra.
Pa.
Pa! No i zapakowaliśmy się, odjeżdżamy z tej miejscóweczki, jedziemy do mojej cioci, pokażę wam jeszcze taki szybki, do mojej cioci, do mojej siostry. Pokażę wam jeszcze taki szybki rzucik, jak staliśmy i takie ogólne spojrzenie.
Także wsiadam i jedziemy. Zapytam się tylko, czy nie pomóc podjechać. Jeszcze szybki rzucik. Mamy kratki oczywiście na lodówkę.
Ruszamy na nasze pierwsze święta w naszej przyczepie kempingowej.
Przyczep.
Jedziemy nad morze, jedziemy do mojej siostry do Gdyni. Pozdrawiam cię, Magda, bo pewnie będziesz to kiedyś oglądała. A potem jedziemy do zobaczenia z 2+5. Trzymajcie się, jedźcie z nami. No i wesołych świąt po raz drugi. I do zobaczenia w nowym roku. W przyczepie mamy 12 stopni w tej chwili, w lodówce 6, a na zewnątrz minus 5. Zobaczymy, co z tego będzie.
Chcesz czapkę?
Jedziemy! Zobaczymy, dokąd dzisiaj dojedziemy.
Someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to something I dance, I gave it to someone special, special. Zostawić to nagranie.
<laughs> Nie wiem, czy coś widać.
Nie wiem, ale ja chcę muzykę tą.
<laughs>
Tyle mam do powiedzenia.
Tak. Przejechaliśmy jakieś 150 km, 204 do Gdańska, ale my kawałek dalej.
Bo do Gdyni.
<laughs>
Catch my eye, what's it, baby?
Średnia 50 km na godzinę, sorry.
Jest 19:53. Ale jeszcze nie kolacji.
Nie jedliśmy.
Kolacja przed nami.
Tak.
Gdańsk 197.
197 Gdańsk.
7 do Gdańska.
Co tobie?
Cześć!
Gdzie jesteśmy?
Nie wiem.
Na mopie przed Ostródą. Strasznie mocny wiatr wieje. Dzieci chciały pójść na plac zabaw, ale póki stoimy za przyczepą, to jest okej.
Okej.
No, a tam jest plac zabaw i tam jest już nie okej, już jest tu za przyczepą nie okej, bo...
Nie ma tutaj, mama.
Bo co?
Nie ma.
Zimno jest, no jest minus 6 stopni.
No tak.
No.
Do domu.
W domu, w przyczepie cieplej. No trochę nam się grzeje. Jeszcze.
Ja chcę iść zobaczyć tę plażę.
Co tam się dzieje w ogóle na tym przyczepie?
No.
Mordę!
Rękawiczki ci może dam. Weź sobie tutaj na łóżku leżą te czarne, cienkie.
Mama chce iść zobaczyć ten plac zabaw. Nagraj to!
No to leć.
Mama! Nie mama!
Bałwan! Gdzie jest bałwan?
Tu!
To mamy bałwana.
Trochę się słabo, ale iść jest łatwiej.
No, to leć.
Nie będzie zima!
Witam Was. Wprawdzie już jest połowa dnia i jesteśmy w Gdyni u mojej siostry, niedaleko lasu. Chciałem Wam pokazać, jaki tu był duży spadek i myślę, że skojarzycie, na jakim filmie również coś takiego było. Tylko że tym razem skorzystałem z podkładek nie drewnianych, a ceglanych. I w tym momencie sobie koło podporowe sobie nieźle poszło do góry. I tak sobie stoimy przy lesie. Jeszcze będziemy szli na spacer do lasu, także zobaczycie, jak fajny widok i jak fajny las jest tu pod nosem. Teraz idziemy na obiad, także do zobaczenia później. Hej!
Gdzie jedziemy? Tam! Do lasu, na sanki!
Uwaga!
Idziemy teraz na molo w Orłowie, w Gdyni. Wieje od morza. Normalnie. O, aż się horyzont kopnął.
Tak, bardzo ładnie. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Zaraz wydasz, tylko niech sobie tu kawałek odgryzie. Dobrze. A. Trzymaj. Trzymaj, Oliwka.
Dobra. Dziękuję, zobaczyłem molo.
Tak, tak, tak.
O, jakby co mam tak. Czapkę. Na czapce mam kaptur z bluzy i na bluzie mam jeszcze kaptur z kurtki.
I dalej ci zimno.
Nie, w głowę już mi nie jest zimno. Już mogę iść.
Tak, daj mi tam.